Modlitwa wiary i wdzięczności, łącząc się z boską miłością. Dziękujcie we wszystkich okolicznościach, bo taka jest wola Boga wobec was w Chrystusie Jezusie. Pierwszy list do Tesaloniczan 5:18. Kochani bracia i siostry, niech pokój Pana będzie z każdym z was. Dziś chciałbym zaprosić was na wewnętrzną podróż, podróż przez wdzięczne serce. Podnieśmy wspólnie oczy ku niebu i wyraźmy naszą wdzięczność Stwórcy za wszystkie błogosławieństwa, które codziennie zsyła na nasze życie. Często jesteśmy tak zajęci codziennymi obowiązkami, wyzwaniami i walkami, że zapominamy zatrzymać się na chwilę i podziękować. To jak rzeka, która płynie bez przerwy, nie mając czasu na podziwianie piękna otaczającego krajobrazu. Ale Biblia uczy nas, że wdzięczność jest aktem adoracji, sposobem na uznanie ręki Boga we wszystkim. Kiedy dziękujemy, mówimy Bogu: Panie, widzę Cię, uznaję Twoją opiekę, Twoją miłość i Twoją wierność w moim życiu. Nawet w najtrudniejszych chwilach wiem, że jesteś ze mną. Kropka. Wdzięczność otwiera bramy nieba i pozwala nam doświadczyć obecności Boga w głębszy sposób. Ale co, gdy rzeczy nie układają się dobrze? Kiedy przechodzimy przez chwilę bólu, straty czy niepewności, jak możemy dziękować? To w takich momentach objawia się wiara. Wiara to pewność, że Bóg jest w kontroli, nawet gdy nie rozumiemy Jego dróg. To zaufanie, że On ma cel we wszystkim, co dzieje się w naszym życiu. A wiemy, że Bóg współdziała we wszystkim dla dobra tych, którzy Go miłują, którzy są powołani zgodnie z Jego zamiarem.
List do Rzymian 8, 28.
Wdzięczność w tym kontekście nie jest zaprzeczeniem bólu, ale raczej wyborem, by zaufać Bogu, nawet pośród burz. To jak kotwica, która trzyma nas mocno, gdy wszystko wokół nas zdaje się rozpadać. Wdzięczność pomaga nam zmienić naszą perspektywę. Zamiast skupiać się na problemach, zaczynamy dostrzegać możliwości, które Bóg nam oferuje. Zamiast narzekać na to, czego nie mamy, zaczynamy doceniać to, co już posiadamy. Wdzięczność uwalnia nas od goryczy, urazy i zazdrości. Ale jak praktykować wdzięczność na co dzień? Istnieje wiele sposobów na pielęgnowanie tego nawyku. Możemy zacząć prowadzić dziennik wdzięczności, w którym zapisujemy wszystkie rzeczy, za które jesteśmy wdzięczni.
Możemy wyrażać naszą wdzięczność przez modlitwę, muzykę, sztukę lub po prostu przez uśmiech dla kogoś. Wdzięczność jest jak mięsień, który trzeba ćwiczyć. Im więcej dziękujemy, tym łatwiej jest znaleźć rzeczy, za które można być wdzięcznym. To jak cnotliwy krąg. Wdzięczność rodzi więcej wdzięczności. Dziękujmy za naszą rodzinę, przyjaciół, zdrowie, pracę, dom, jedzenie, wolność religijną, za słoneczny dzień, za gwiaździstą noc, za ciepły uścisk, za słowo pocieszenia, za książkę, która nas inspiruje, za muzykę, która nas porusza, za uśmiech, który nas raduje. Lista jest nieskończona. Dziękujmy także za nasze trudności, bo to one sprawiają, że rośniemy i zbliżamy się do Boga. Dziękujmy za nasze walki, bo to one nas wzmacniają i uczą zaufania. Dziękujmy za nasze błędy, bo to one pokazują nam, że jesteśmy ludźmi i że potrzebujemy Boga każdego dnia. Kiedy dziękujemy, uznajemy, że wszystko, co mamy, jest darem od Boga. Nic nie należy nam się z prawa. Jesteśmy tylko zarządcami dóbr, które On nam powierzył. Bo wszystko pochodzi od Ciebie, a my z Twojej ręki to otrzymaliśmy. Pierwsza Księga Kronik 29, 14. Wdzięczność to postawa, która przemienia życie. Sprawia, że stajemy się szczęśliwsi, zdrowsi i bardziej związani z Bogiem. Kiedy pielęgnujemy wdzięczność, przyciągamy do naszego życia więcej błogosławieństw. Dlatego zapraszam Was, abyście uczynili z tego codzienną praktykę. Zaczynajcie dzień od dziękowania i kończcie dzień dziękowaniem. Dziękujcie w każdej chwili, we wszystkich okolicznościach. Na zakończenie tej refleksji chciałbym zadać pytanie: za co dziękujesz Bogu dzisiaj? Jakie błogosławieństwa otrzymałeś? Odpowiadając na te pytania, zrobisz pierwszy krok w kierunku pełniejszego i szczęśliwszego życia. Pamiętaj, wdzięczność to nie tylko emocja, ale wybór. To decyzja, by żyć z sercem otwartym na cuda, które Bóg przygotował dla ciebie. Niech pokój Pana będzie z wami.